Siemanko, witam w kolejnym odcinku Hulajką po mieście. Dzisiaj Maxfind, czyli firma, która głównie produkuje deskorolki, longboardy elektryczne, raczej czterokołowe pojazdy z silnikiem. Jest to Cyber Mini, mniejsza, krótsza decha od tej, co już widzieliście na moim kanale, od Maxa szóstki chyba albo piątki. Yy, przyjemniejsza na pewno do jazdy, ale o tym powiem Wam później. Na razie przechodzimy do parametrów technicznych. Jeśli chodzi o Cyber Mini, mamy tutaj dwa silniki. Silniki są wbudowane tutaj w kółka i każdy z tych silników ma moc sześćset pięćdziesiąt watów. Naprawdę są żwawe i potrafią rzucić jeźdźca z dechy. Następnie mamy baterię. Bateria znajduje się tutaj pod spodem. Jest to cztery przecinek cztery amperogodziny, trzydzieści sześć woltów, na ogniwach dwadzieścia jeden siedemset. To jest bardzo w porządku, bo do tej pory najpopularniejszymi ogniwami były osiemnaście sześćset pięćdziesiąt. Teraz powoli zaczynamy wchodzić w erę dwadzieścia jeden siedemset. Ogniwa e, ciut większe rozmiarowo, ale też większe pojemnościowo, bardziej wydajne prądowo. Przy tej baterii cztery i cztery zasięg, jaki mamy deklarowany przez Maxfind, no to jest dwadzieścia pięć kilometrów. Powiem Wam, że jak dla mnie w stu procentach on wystarcza, bo naprawdę trzeba się mocno przyzwyczaić do dechy, żeby robić nią jakieś większe dystanse. Koła. Jeśli chodzi o koła, że tak powiem, to są w rozmiarze dziewięćdziesiąt milimetrów, kauczukowe, nie żadne pompowane, zwykłe takie, że tak powiem, nie jesteście w stanie tego ani przebić, ani nic. Ci, co oglądali film z Maxem tym poprzednim, to on miał tutaj ledy, oświetlenie po bokach. Ten ma nie dość, że ledy po bokach, które zaraz Wam tutaj zaprezentuję, ale też zobaczycie na przebitkach. Jest w ogóle aplikacja do tej dechy i możecie sobie sterować tymi ledami dowolnie, jak sobie chcecie. To jeszcze tutaj z tyłu mamy światło pozycyjne i światło stop, więc bezpieczeństwo jest zachowane. Cena. Jeśli chodzi o cenę, to ta deska jest dość budżetowa, bo jej regularna cena to jest sześćset dolarów. Na tą chwilę kosztuje pięćset w momencie, kiedy to nagrywam. Z fajnych rzeczy, których nie było w mojej poprzedniej desce, a jest w tej, to ta rączka tutaj niebieska. To jest fajna rzecz. Na pewno się przydaje do przenoszenia, do przewożenia, bo tak jakby na przednich kółkach możecie sobie ją zaprzeć o tak. I w ten sposób też możecie ją, że tak powiem, targać.
Z jeszcze takich fajnych smaczków, które są w tej desce, to z przodu też widzicie na przebitkach jest taki ala zderzak, który powoduje nam to, że jak uderzycie w coś nosem, to, to nie zniszczycie od razu deski, a, a ten zderzak, który jest elementem wymiennym. Jeśli chodzi o serię Cyber, to z serii Cyber macie cztery deski. Ja mam Cyber Mini, ale jest Cyber, Cyber R, Cyber Mini i Cyber X. Każde się różnią głównie baterią i, i mocą i prędkością maksymalną. Oczywiście jak na każdą deskę przystało, mamy tutaj regulowane traki, klucz do tego dostajecie w zestawie, więc to jest bardzo fajne. Możecie sobie regulować tak jakby tą śrubę w traku, jak dokręcacie, to zwiększacie jej tak jakby sztywność, przez to ciężej się skręca, więc dokręcając tą śrubę tak jakby zwiększacie sobie, dokręcacie trak i deska wam ciężej skręca, czyli ma mniejszy kąt skrętu, ale przy większych prędkościach jest stabilniejsza. Rozkręcając jest fajna taka do cruisowania i jeżdżenia po mieście. W miarę zwrotna, jak na deskę oczywiście. I, ale wtedy przy większych prędkościach możecie spotkać wobbling i, i być może nawet jakąś kraksę, nie daj Boże. Jeśli chodzi o Maxa, no to tak jak w przypadku e, poprzedniej dechy, uważam, że jakość wykonania jest na całkiem przyzwoitym poziomie, nie mam żadnych zastrzeżeń. Deska działa, jeździ, przejechała ze mną już ładnych parę kilometrów. Jest też tak schludnie wykonana. Teraz zobaczcie, co ma do powiedzenia na ten temat Michał. Więc jest ze mną Michał. Jak widzieliście po przebitkach, Michał trochę sobie polatał na deskorolce elektrycznej na Maxie Cyber Mini. Polatał to może trochę za duże słowo. Popróbował. To, co widzieliście, to był Michała pierwszy raz. Michał, w trzech zdaniach powiedz, co sądzisz o deskorolce elektrycznej?
Fajny sprzęt. Pierwsze, to jak wam ucieknie spod nóg taka deskorolka, to potem bierzecie tylko tutaj pilocik i zaraz jest obok was. To jest na pewno na plus. E, Jeśli chodzi o jazdę, przyjemnie się jeździ, fajnie. Myślę, że dla ludzi, którzy jeżdżą na zwykłych deskorolkach, to jest naprawdę fajny upgrade. Natomiast jeśli chodzi o jakąś kostkę i kamienie, no to już będzie ciężko tutaj, tak? Tak.
Przepraszam, że się wtrącę. Myślę, że to jest kwestia wyuczenia, bo ludzie jeżdżą na dechach, co nie? Jeżdżą po różnych terenach. Głupi przykład, byliśmy na przejeździe U T O. Tam było masę deskorolek, teren był zróżnicowany.
No było, było.
Może nie było takich jakichś piachów ani nic, no bo na piachu to sobie nie poradzi, nie ma co w ogóle. Ale jeżdżą ludzie, co nie? Więc to mi się wydaje, że kwestia jest tak jakby wczucia się.
Mhm.
No ale na przykład amortyzacja.
No tutaj to wydaje mi się, że amortyzacji to za bardzo nie ma.
Jest.
Natomiast amortyzacja jest tylko w naszych oczywiście nogach, tak?
Tak.
Więc tutaj trzeba pamiętać o tym balansie, no i praktycznie jak na filmikach będziecie widzieć, cały czas nogi miałem ugięte, więc cały czas tutaj pracujemy, żeby tutaj jak najbardziej te nierówności, że tak powiem, sobie wybierać.
No to jest dużo rzeczy, takich aspektów. W ogóle trzeba się nauczyć jeździć, czyli, czyli wiecie, jak ruszacie, to nie przynosicie jakoś bardzo ciężaru ciała do tyłu, żeby was nie postawiło w pion, bo mnie tak postawiło na przykład wczoraj i przytarłem tutaj już uchwycik i nawet deskę troszkę. E, ale znowu jak podjeżdżacie też pod jakieś nierówności, tak jak spowalniacze widzieliście na przebitkach, to musicie tak jakby odciążać przód, odciążać przednią nogę, nogę, ale nie podnosicie jej, bo znowu was wywali do pionu, co nie? Więc to wszystko jest kwestia nauki. Generalnie pojazd jak najbardziej słuszny, moim zdaniem, działający, da się na tym jeździć po mieście. Trzeba zaznaczyć, jak macie ścieżki, chodniki są już mniej przyjemne, chociaż się da. Chyba że macie z takich kwadratowych płytek chodniki już pozapadane, no to tam to będziecie jak katorga, nie jazda. Ale jeżeli macie taką zwykłą kostkę, to da się jechać, nie będzie to super komfortowe. Będzie wam i tak telepało i trzęsło i będzie straszny hałas dookoła, ale da się jechać. No na pewno na ścieżkę, na asfalt jest super, co nie?
No tak, na asfalcie to jest fajnie, jest fajnie.
A więc bardzo dziękuję Michałowi, że gościnnie wystąpił u mnie. Macie takie zdanie nie tylko moje, ale też Michała. E, czy rozumiesz ludzi, którzy jeżdżą na longboardach, że to jest dla nich zajawka, pasja i, i sobie śmigają na tym?
Tak, tak. Można kawusie trzymać w jednej ręce i pić, jak już ktoś umie jeździć, na pewno. Jest fajnie, stabilnie. To jest plus, na przykład na monocyklu nie zatrzymamy się w miejscu, natomiast na desce możemy się zatrzymać i możemy jechać z kawką.
Ale chyba obydwaj jesteśmy zdania, że jednak mono.
No tak, jakbyśmy mieli wybierać, to cały czas niestety u mnie nawet po czterech tysiącach na hulajnodze, po desce, no to mono, mono niestety wygrywa, tak? Natomiast y, bardzo fajny sprzęcik i duży szacun dla ludzi, którzy jeżdżą tymi deskami, zasuwają trzydzieści na godzinę po ścieżce.
A są tacy, uwierzcie mi, że naprawdę ludzie śmigają na tym tak, że nie jesteście w stanie sobie wyobrazić, co nie? Naprawdę nie jedną osobę na hulajnodze by potrafił objechać jakiś deskorolkarz.
Oj tak, szczególnie w Warszawie to tak.
No. Ja to, co chcę powiedzieć, już tak podsumowując ten film, bo to jest końcówka, to, że Max, widzieliście u mnie na kanale już Maxa szóstkę, czyli ten longboard elektryczny i teraz macie tego Cybera Mini. Dla mnie bardziej komfortową deską jest ten Cyber Mini, dlatego że jest krótsza i można sobie podnieść przód na przykład w trakcie jazdy, czy tam stojąc w miejscu obrócić, tak jakby zawrócić jesteście w stanie. Na longu nie jesteście w stanie tego zrobić, bo long kończy się praktycznie na osi koła, a tutaj macie jeszcze kawałek deski za osią, więc jesteście w stanie przenieść ten ciężar, żeby ją unieść.
Więc to by było na tyle. Bardzo Wam dziękuję za oglądanie. Koniecznie zostawcie łapkę w górę, subskrypcję i komentarz i do zobaczenia w kolejnym. Cześć! W tym filmie to by było na tyle. Jak jesteście zainteresowani Maxem, link zostawiam Wam w opisie. Wbijajcie, kupujcie. Trzymajcie się. Cześć!